To dla większości informatyków zaskoczeniem pytam, jakie są ich pasje, mają to jest dla nich nie A jak mają
Zaskoczeniem jest to, że ja ich tam ćwiczenia, które mają to zrobić. do przejścia. do uczniów, to co powiedział, powiedzieliście,
zapytać ich o pasję uczniów, kiedy sami nie są w stanie o tym opowiadać.
I mam
takie poczucie, my też szkolimy nauczycieli w ramach O D N-u, że zaangażowanie się w aktywność na warsztatach wymaga ogromnej odwagi. I do nas przychodzą ci, którzy są w naszej bańce. Znaczy, jak nam się pozwala, jak nam się udaje przebić tę bańkę, to to jest naprawdę na taką odległość milimetra, taka jest prawda. I to wszystko, co tutaj mówimy, to, że ktoś przyjdzie z samochodem autonomicznym i go opowie, to się dzieje, słuchajcie, tylko to się dzieje w takiej skali, której nigdy nie przełożymy na system. To jest jakby wyzwanie, żeby te rzeczy, o których my to sobie mówimy, spróbować przełożyć na działanie systemowe. Ja mówię o podstawie programowej. Podstawa jest wytyczną, a nie programem działania. To nie jest propozycja programowa w stylu scenariusz lekcji, a jak ją zrealizować, bo to jest drugi krok. I są tacy, którzy potrafią to robić, są tacy, którzy absolutnie sobie z tym nie radzą i niestety siedzą w zaklętych podręcznikach. Jedne są lepsze, drugie są gorsze. I wypisując rodzice, którzy mówią o tym, że dziecko ma zeszyt do informatyki, tam rysuje formatkę Worda, to nie jest coś, co było pięć lat temu, tylko to jest coś, co cały czas się zdarza. Zdarza się coraz rzadziej, ale mimo wszystko to jest. Więc to są takie realne problemy i też z punktu widzenia osoby, która szkoli nauczycieli, widzę, że um, myślę, że jednak bariera, nie chcę powiedzieć intelektualna, ale jest jakaś taka moc w nas, której nie jesteśmy w stanie... Jeszcze? Luka to się <laughs> nazywa. Dobrze, niech ten będzie, niech ten gap będzie tutaj. E, <clears throat> ale zastanawiam się, na ile to jest taka bariera mm, nie do pokonania. Ona pewnie wymagałaby zupełnie innego podejścia, ale mam takie poczucie, że to jest przede wszystkim bariera zamknięcia się na to, że ja się tego nie nauczę, nie chcę się tego, że wysiłek, który muszę włożyć w to, żeby się tego nauczyć, jest ogromny. I teraz znalezienie luki albo przestrzeni czasowej <laughs> na to, żeby, żeby ten wysiłek wykonać, jest ogromnie trudne. Nauczyciele chcą przychodzić na szkolenia, na których mają szybko, szybki dostęp do um, treści, umiejętności, materiałów, które jutro przełożą na lekcję. Jeżeli jest coś, co wymaga opracowania, coś, co wymaga pracy z tymi jeszcze materiałami, coś, co wymaga samorefleksji, to już jest źle. Jeżeli my uczymy programowania i zaczynamy opowiadać o tym, jak to wdrożyć na lekcji, jak to możesz zrobić, co opowiedzieć uczniom, żeby dać im ten kontekst otoczenia, to nagle się okazuje, że to już nie jest to mięcho i to jest źle. I ewaluacja wypada gorzej, bo poświęciliśmy pół godziny na to, co jest w ogóle bez sensu, a to nie jest bez sensu, to jest kluczowe, żeby oni rozumieli, czym jest cyfrowy świat i jakie on ma wyzwania. Więc myślę sobie, że tych, <clears throat> tych pomysłów to my od lat mamy milion i one są bardzo dobre.
My nie mamy jednego kluczowego elementu. My nie wiemy, jak to przełożyć na system, a nawet jak wiemy, to albo brakuje w tym systemie pieniędzy, albo dobrej woli, bo mi się wydaje, że pieniądze to są. Znaczy jak patrzyłam sobie na budżet Ministerstwa Edukacji Narodowej i, i, i Nauki, e, który był prezentowany na, na konferencji skądinąd w Sopocie, to to jest ogromny budżet. W skali tego budżetu szkolenia nauczycieli zajmują niecałe chyba tam osiem procent. Więc wiecie, to jest po prostu postawione na głowie. Znaczy nie możemy mówić o kompetencjach i o tym, że potrzebujemy tych kompetencji, jeżeli budżet jest tak skonstruowany.
Ja tak jeszcze powiem, że, że faktycznie chyba dużym problemem i to chyba jednym z najważniejszych, tak sobie tutaj nawet rozmawiamy, jest takie zamknięcie, ogólnie powiem szkół, tak, ale jakby, że to jest bardzo homogeniczne środowisko, że ono jest dosyć zamknięte. Ja się tutaj podpisuję obiema rękoma, że właśnie kiedy, kiedy mówimy, dobra, odwróćmy to teraz i poszukajmy zastosowania tego, czego uczysz, to jest problem i, i wtedy jest jakby długa cisza i jest, i jest kłopot, że nawet nie, nie potrafimy wymyślić jednej, drugiej rzeczy, no bo przecież razem z nauczycielami staramy się projektować jakieś wyzwania projektowe, tak? Wyzwania, które dziecko potem będzie realizować po to, żeby zobaczyć, okej, to było zastosowane, to jest zastosowane, aha, i to jest związane z takim zawodem. Więc to wybrzmiewa zarówno w doradztwie zawodowym, jak i w realizacji po prostu e, no, podejścia projektowego, nie wiem, STEAM-u, tak? To doradztwo zawodowe, w którym to, to, to chyba w, na kilku konferencjach padało, chyba zresztą nawet ty to o tym mówiłaś, że uczy osoba, która e, nigdy nie była w korporacji, nigdy nie była związana, nawet nie była na wizycie studyjnej, nie? Gdzieś tam w tych, w tych rekomendacjach to, to też wybrzmiewa.
A propos rekomendacji właśnie, warto by było rozpocząć. To będziemy, to będziemy później już głosy Robert. Robert jest.
Ja chcę powalczyć z tym mikrofonem. Mm, to jest tak dużo tematów, dzięki Zbyszku za zebranie, że rozmawiamy w ogóle o polskiej szkole. I my jesteśmy w południowo-wschodniej Polsce, więc dotykamy wsi, e, małych miasteczek i tam praca nauczyciela jest ważną pracą, którą warto utrzymać, bez względu na to, jak się szkoli. E, to znaczy e, od przełożonego bardzo dużo... Jak się tym operować? O tak? Falowo.
Jak się przyłoży, nie, jak się przyłoży blisko i do tego mówi, to to działa.
Przyłożyć. Konferencja. E, tak, nie, tak, nie, tak, nie.
Lepiej mówić głośno, to...
E, tak, a mogłem mówić bez mikrofonu?
Na koncercie chodzi.
Nie, bo co jakiś czas.
Dobrze. To chcę powiedzieć o tym, że są takie e, miejsca na mapie naszej szkoleniowej, gdzie dla nauczycieli bycie samym nauczycielem jest już bardzo dużo. Tak? Znaczy to, to jest zawód do końca życia, pewność wypłat i osoba, która jest nadzorcą, przełożonym, może liderem nawet, od niej dużo zależy, czy ten nauczyciel będzie przekraczał swoje jakieś tam strefy komfortu, czy zacznie od tego drona, czy nie. Dopóki nauczyciele przeżywają nasze zajęcia i cieszą się, że pokazujemy im świat, to ja się martwię.
Bo to znaczy, że za każdym razem zachwycają się czymś, co dla nas jest oczywiste. Tak? W Młodym Techniku co miesiąc można to przeczytać, wziąć ciekawostki i pójść przed dzieci. To jest pierwszy problem. Druga rzecz to jest, ja bardzo często pytam na różnych szkoleniach, bo to nie jest tylko kwestia technologii, o nasze doświadczenia zawodowe. Czyli skąd przyszliśmy do szkoły, gdzie pracowaliśmy, czym zajmujemy się poza nią. I tu jest mały procent znowu tych nauczycieli, którzy robili coś przed szkołą. Bardzo często przyszli po, po studiach. Kolejna rzecz to jest studia pedagogiczne i tam kwestia I C T, w ogóle T I K u. Znaczy dla nas z perspektywy firmy szkoleniowej i stowarzyszenia, które szkoli, to jest super, że tak jest. Znaczy my do końca życia mamy pracę, będziemy realizować projekty, będziemy robić świetne show, będziemy wpadać z robotami, z wirtualną rzeczywistością i to jest to, o czym ty, Iwona, też mówiłaś, gotowce. Znaczy bardzo nie chcemy wykorzystać oprogramowania do monitora interaktywnego, bo ono wymaga przygotowania czasu i to nie jest kwestia też chęci, ale też tego, czym polska oświata żyje, tak? Znaczy nie dydaktyką, tylko tym wszystkim, co jest wokół, tak? I tą kulturą organizacyjną, czyli takich przemocowych dyrektorów, których często spotykamy. Znaczy nauczyciel nie chce wychylać się, a ten, który wychodzi przed szereg, jest naprawdę gnębiony. I to jest duży temat szkoły. Ale te gotowce są wygodne, ponieważ można je wykorzystać od razu następnego dnia, wpisać tam w jakieś dokumenty, zrobiłem to, zrobiłam to, w ramach Code Weeka jeszcze najlepiej, Dnia Bezpiecznego Internetu i mamy to. Ale chyba nam nie o taką jakość chodzi. I kończąc, mamy sporo firm szkoleniowych na rynku, znaczy teraz mniej, bo pandemia wykosiła ten rynek, ale były takie, które postawiły mocno na show robotyczne i programowania. I wydaje mi się, że tutaj też jest dosyć ważna rzecz. Czego tam w ogóle uczymy te dzieci poza szkołą? Bo bardzo często to jest tylko zabawa, na zasadzie zapłać, zajmijmy się twoim dzieckiem, wrzucimy w to system Lego Education, trochę robotów Fotona, Wondero pochodnych i koniec.
W związku z powyższym, wydaje mi się, że właśnie chyba pierwszy punkt też tego dotyczy. To, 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 to jest tak, że być może potrzeba przestrzeni pozaszkolnej, chociaż w dużej mierze widzimy, że w obecnym systemie edukacji mamy tak wiele godzin, które dziecko spędza w szkole, bądź też wokół szkoły, ale związane ze szkołą, że, że, że z tym też może być trudno, ale z jednej strony organizowanie miejskich przestrzeni twórców, które byłyby też otwarte dla, dla szkół, takie, które już by były faktycznie i wyposażone, ale byłby też tam człowiek, który, o, o waszych myślę, no tak, tro, trochę tak, trochę o takim centrum edukacji ekonomi- ekologicznej, takie jak wy macie, Darku.
Jeszcze mediateki, trzeba poruszyć bibliotekarzy, bo bibliotekarze są szansą dla wszystkich.
My... O tak, no to na zachodzie jest przecież taki trend, tak, tworzenia właśnie takich makerspace'ów czy, czy przestrzeni twórczych w bibliotekach. I, I w tym zakresie również są ważni ludzie, znaczy ludzie, którzy, którzy będą takimi z jednej strony Będą liderami, ale nie tylko I C T, ale bym powiedział ogólnie, szerzej, tak, tego myślenia projektowego, myślenia STEAMowego, takiego podejścia STEAMowego, takiego, gdzie, gdzie właśnie uczymy poprzez projekt, nie? Gdzie, gdzie jest ten project-based learning, nie? Że jakby okej, projekt jest, jest element show, bo są ciekawe elementy, ale dzieciaki tworzą rzeczy i w ten sposób dostrzegają potrzebę matematyki, potrzebę zdobycia informacji o tym, czym jest grawitacja, czym jest i do czego służy ym, jakiś wzór, nie wiem, związany z oporem powietrza chociażby. Także to ma zastosowanie. Czyli jednocześnie gdzieś tam w tle budujemy pasję, ale też lider I C T, który będzie takim supportem dla nauczycieli i nie tylko informatyki, bo ten, powiedzmy od informatyki, to on już się okrzepł trochę, natomiast pokazanie, że ten, ta informatyka może być na, na, obecna na lekcji nawet języka polskiego. Ja jestem w ogóle zwolennikiem tego, żeby, że w mojej idealnej szkole to właśnie na języku polskim piszemy tekst w Wordzie po to, żeby się nauczyć w nim pisać, ponieważ informatyk, on ma znowu to, nie? Taki jest, jest to, to odcięte od zastosowania. Tak jakby dużo rzeczy mamy po prostu odciętych od zastosowania. Ym, ale jednocześnie, i to jest druga rekomendacja, znaczy to, to już mamy, mam wrażenie, że na wszystkich konferencjach mówimy naprawdę o tym samym, ale my chyba wszyscy jeste-, my jesteśmy przynajmniej gotowi i nauczyciele no, muszą po prostu systemowo wejść w ten, ten model pracy projektowej. I ja myślę nawet nie na zasadzie takiej incydentalnej, jak było to dotychczas, jeden projekt rocznie. Nie, znaczy mi się wydaje, że już do, do, jesteśmy na tym etapie, a, a po, przecież potrzeby pokazują, że to musi być coś więcej. Nie wiem, czy to musi być jeden projekt, jeden dzień w tygodniu, cały, który się odbywa w innym zupełnie modelu e, niż modelu takim transmisyjnym, podającym w sumie, który nie wiemy do czego jakby zmierza.
W związku
Z powyższym e, mówimy tutaj o projektach STEAMowych, e, które by, były realizowane rozmaitymi metodami, bo przecież to nie musi być design thinking, nie? To nie musi być em, projektowanie inżynierskie, czy, ale, ale to może być po prostu jakakolwiek inna aktywizująca e, forma, ale do tego jest potrzebna na pewno siatka, która, która może być uelastyczniana, no i takie są potrzeby. No, czyli inaczej to będziemy mówić po prostu o tych sprawach przez najbliższe dziesięć lat. Ale musimy też myśleć o tym, że na końcu cały czas gdzieś w tych głowach tkwi to ocenianie, więc musimy zacząć rozmawiać o tym, nie tyle nawet jak oceniać, tylko jak ewaluować, jak pracować z uczniem żeby on się rozwijał, realizując projekty, więc myślmy sobie też o tej ewaluacji, a niekoniecznie o ocenianiu. Ten, y, druga taka rekomendacja, chyba czy trzecia, już się pomyliłem, y, to otwarcie szkoły w końcu, y, tu myślę o tym doradztwie zawodowym, tak? To znaczy o tym, że, że, że do uczniów musi docierać informacja taka sensowna o tym, co będzie prawdopodobnie się działo w przyszłości, jeżeli chodzi o, o tą drogę zawodową, jakie są trendy, co się zmieniło w ostatnich czasach, czym się zajmują ludzie obecnie w firmach, tak? A nie, no bo wiadomo, strażak to wszyscy wiemy, kim się zajmuje, tak? Czy, czy prawnik, czy lekarz, nie? Ale, ale też, masz rację, no.
Strażnik gasi już pożary tylko, nie?
No, to też pra- to też prawda, oczywiście. Więc z jednej strony otwarcie szkoły na biznes i przedsiębiorców, ale też otwarcie szkół na N G Osy, które, które my sobie tak widzimy jako taki jednak pomost trochę, no bo tutaj padały, tak, takie, tak, takie uwagi słuszne, nie, że
To nie jest weto prezydenta, będzie dobrze.
no dobra, no, ale, ale, ale jest, jest kwestia języka też, którym, którym operują, jest kwestia i ten nauczyciel, on, on nie jest wykluczony, on, on ma współpracować z kimś takim po to, żeby jakby, bo wiecie, ten ma wiedzę merytoryczną, tamten ma wiedzę pedagogiczną i to jest idealna kombinacja. Więc kiedy myślimy o tym doradztwie, no to aż się prosi jednak jakaś wizyt, wizyty studyjne osób, które się tymi rzeczami zajmują, bo po prostu, no, no, żeby być autentycznym, trzeba wiedzieć, o czym się mówi, a niekoniecznie to mieć tylko gdzieś tam wyczytane, więc, więc o tym doradztwie, zobaczcie, jest tutaj całkiem sporo i więc myślimy tutaj bardziej o takim aktywnym poznawaniu zawodów przyszłości, no i ta, te wizyty studyjne być może powinny być wręcz wszystkich uczniów, tak? Znaczy częstsze, popularniejsze albo wręcz systemowe. Myślimy o talentach. Tutaj padało dużo o tych talentach, że, te, że, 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 że o nich też trzeba myśleć, tak? Że o długotrwałym zarządzaniu rozwojem talentów. No i w końcu to jest tutaj, tu jest ukryte to laboratoria przyszłości, to jest ten przykład laboratorium przyszłości, tak? Tego, że pojawia się projekt infrastrukturalny, jeden taki, taki czy inny, ale one muszą być spięte już wtedy z, z tym zastosowaniem, coś co obecnie, no my tak wszyscy wiemy przecież, tak, o tych pudełkach zamkniętych. Z metodyką, z metodyką, tak, tak, tak. Tak, to prawda. I nie właśnie, niekoniecznie z tym, żeby mówić po raz kolejny o tym, że jak włączyć drukarkę, tak, bo właśnie nie o to, nie o to chodzi, ale niestety faktycznie, ja też potwierdzam, to, to jest oczekiwane niestety. Nie, no i w końcu zorientowanie projektów na nabycie kompetencji, kompetencji kluczowych. Tutaj na W, a, w, oczywiście wprowadzenie wymogu nauczania przedmiotu z wykorzystaniem I C T, czyli mówimy polski, matematyka, geografia, przecież są nie tylko fantastyczne aplikacje, symulacje, które, ale przecież można, można uczyć i, i bardzo, no nie wiem, w mojej szkole mojego syna na przykład no, no nie dostrzegamy takich, takich, takiego linkowania z, nie wiem, chociażby pracy z, z jakąś mapą satelitarną chociażby, tak, albo Google Streetem, żeby zobaczyć, jak ta tajga wygląda, czy tam, nie wiem, czy, czy jak wygląda jakiś kraj, który gdzieś jest od, od, oddalony tysiące kilometrów. To nie istnieje, a przecież technologie są niesamowite w tym momencie. Więc, ale też i usługi, usługi, które, które i wykorzystanie tego potencjału, tego, co, co, co tutaj na, na tym w ko, ko, po, po-covidowe pozostały. W końcu tutaj jak najbardziej mówimy o algorytmice, czyli jakby o myśleniu komputacyjnym, o, o, o tym, że język dzisiaj jest... Tutaj coś ten, nie tak jest napisane, ale że literuwa, ale, ale chodzi o to, że z jednej strony jakby Python jest dziś, tak, ale za chwilę być może większość z nas będzie pracowała w tym takim no-code system i, i tu potrzebujemy ludzi, którzy będą potrafili o tym myśleć, ale jeśli mówimy w ogóle o językach programowania, to uważam, że tym rekomendacją jednak na dzień dzisiejszy powinno być to, że, że powinniśmy już wymagać też jednego języka, który jest związany znowu ze sztuczną inteligencją, czyli jeden ten Python już, nie? Ale to, to tak przy okazji. No i w końcu to tak, jeżeli chodzi o otoczenie, widzimy taką przestrzeń, że jednak więcej w mediach obecności kobiet, no nie tylko w mediach, tak?
Właśnie A, A dołożyło jako, jako Artificial Intelligence. Nie wiem, ja też nie widziałem tego. Że jest Arrowverse.
Ale obecności kobiet, inżynierek i tego, żeby, żeby no dziewczyny też widziały, tak? Że, że mnóstwo fantastycznych kobiet robi świetną robotę, działa w, w branży I C T, w branży I C T.
No to Science, Technology Education, Engineering.
W związku z powyższym widzimy tutaj rolę mediów bardzo mocno.
Engineer, engineering i engineering, tak.
No i na koniec, to jest, to, to jest bardzo ważne, tak?
Mathematics.
No benefity, no po prostu benefity dla, dla, dla ludzi, którzy mają się tym zajmować, no bo no, no, no jednak wiemy, że, że w jakim też działamy, w jakiej działamy przestrzeni. Także benefity dla nauczycieli, szczególnie dla tych, którzy, którzy będą realizować to w takich modelach.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, pozostało nam dziesięć minut planowanego czasu, w związku z czym ja podjąłem teraz taką męską decyzję o tym, że nie będziemy prezentować... Czy mnie słychać? Czy nie będziemy prezentować stanowiska środowiska naukowego szczegółowo, bo ono jest Państwu znane w tej opinii. Ono jest bardzo precyzyjnie opisane i ja bym nie, nie sądzę, żebym wykroczył poza tę delegację, którą mam akurat z tej opinii. Jeżeli, natomiast chciałbym, żebyśmy te dziesięć minut poświęcili jeszcze dyskusji tych osób, które nie miały okazji do tej pory zabrać głosu, i serdecznie zapraszam do, do takich wypowiedzi.
Ja tylko jedno zdanie, już nie będę się odzywał, zostanę do końca. Ta dyskusja jest dobra, ale ona wymaga uzupełnienia o jeszcze jeden wymiar. Bo to jest taka dyskusja, co ma być w tej, w tej strategii i to, co tu było mówione, to rozwiązuje taki problem zwiększenia atrakcyjności zawodu i pokazywania, jaki on jest fajny, żeby więcej dzieci chciało w tą stronę iść.
Jeżeli mówię to na opracowują, nie? No tam Krzysiek będzie w takim interakcyjnym układzie wspólnym będzie na pewno dołączać.
My mamy, my, my potrzebujemy dwóch rzeczy. Jasnego sformułowania strategii, która ma jasne priorytety. Tak? Cel strategii to jest zwiększyć liczbę specjalistów I C T w Polsce. Do tego na pewno potrzeba robić takie rzeczy jak zwiększyć liczbę miejsc na studiach, to jako jeden, tak? I to pod, pod spodem będzie miało całą tam siatkę kolejnych celów i priorytetów. Na pewno drugie będzie zwiększyć jakość kształcenia w szkołach, żeby było zainteresowanie i ta cała ta dyskusja w tą stronę szła. Na pewno odrębnym wielkim celem będzie poprawić jakość nauczania i zwiększyć liczbę nauczycieli i akademickich, i w szkołach. I to też będzie miało sobie gdzieś tam swoją siatkę celów. Tych celów może być więcej. Teraz do tego potrzebujemy dyskusji, do której wejdziemy nie jako specjaliści zajmujący się danym obszarem, ale jako liderzy odpowiedzialni za realizację tej strategii.
Trzeba przemysłu językowo języka.
W Polsce strategii, które zostały zapisane, jest wiele. Część z nich jest bardzo dobrych.
Zachęcić ludzi do
Jeśli chodzi o to, co tam jest napisane w treści i o pewne, mm, pewną wizję tego, co osiągnąć, są bardzo dobre.
Zazwyczaj wyglądają stawki stypendiów doktorskich w działalności.
Nie są realizowane, ponieważ u nas nie ma praktyki operacjonalizacji strategii i zarządzania nią.
W takim stylu omalnym schemacie. Na publicznych uczelniach.
To jest jako zarządzanie realizacją. Jako liderzy, jeśli chcemy się takiej roli podjąć, musimy sformułować strategię mądrą, tak, która rozwiązuje konkretne problemy, stawiając na konkretne priorytety, ale musimy się również zastanowić, w jaki sposób dalej przeprowadzać te działania, żeby to, to słowo ciałem się stawało.
Jeden z moich starszych inżynierów, który chciał działać naukowo, też się rozwijać. No i się trafiłem jako asystentem. Różnice w docencji, na przykład nawet kobiety rzadko zmienią, na przykład stypendium, a, a inżynierka ma trzykrotnie. I nawet na rozmowie z
Bo
Myślę, że
rektorem
inaczej,
pan ma tu na myśli mówi o
to nie pytał, ile on tam będzie,
inaczej
wdrożeniach systemowych.
bo wiedział, że to
To dokładnie to, co pan
do, i do tego jest, do tego jest wiedza, do tego jest metodyka, do tego jest praktyka, tak?
Ja
I my się musimy wznieść z tego poziomu, który robimy, bo nas wszystkich fascynuje to, że można zrobić tą algorytmikę, że można zrobić projekt, można zrobić tego robota, można zrobić to, można zrobić tamto.
wiesz, na to, że naszej nauczycieli przypomnieć, napisz książkę albo wejście do zajęć. Tam musimy mieć kontakt odpowiedzialny, który jako poprzedni wcielenie ekstremistycznej gospodarki prowadziłem teraz na uczelni wstęp do baz, do, do systemów baz danych.
My się musimy wznieść w tej dyskusji na to, w jaki sposób wpłynąć, zrealizować tą strategię, co do tego potrzeba i, i zorganizować to podejście, tak?
Do studiów
Ja się zajmowałem takimi rzeczami jak realizacja strategii.
kontakt
Jedno zdanie miało być, tam są trzy osoby z tyłu.
Chętnie, dobrze, chętnie się podzielę tymi praktykami.
Od operacjonalizacji tam są jesteś.
Tak.
Elżbieta Dydak, Fundacja Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego. Wiem, że był kiedyś taki pomysł, żeby wprowadzić informatykę jako przedmiot do wyboru na czwartym egzaminie ośmioklasisty. Tego egzaminu nie będzie w tym roku szkolnym, nie będzie w kolejnym, bo jest rozporządzenie M E N u, które to reguluje, ale nie wiadomo, czy nie będzie w roku dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć. I teraz, czy wśród którejś z grup pojawiały się, nie wiem, refleksje na ten temat, czy informatykę wprowadzić, czy też nie, i czy to będzie na plus, czy na minus w sytuacji, w której jesteśmy, tak?
Czy było poruszane i sugerowaliśmy takie rozwiązanie i odpowiedź z ministerstwa była taka, że w ogóle żadnych przedmiotów dodatkowych.
Wielokrotnie.
Polski matematyka, polski matematyka językowy, koniec kropka.
Wielokrotnie.
Argument jeszcze może damy? Ważnym argumentem tej dyskusji, konkretnie dotyczącej informatyki, było jasne przesłanie, że szkoły i system sobie po prostu nie poradzą z przeprowadzeniem tego typu egzaminu.
Znaczy nie nasz, nie nasz argument, tylko C K S.
Dzień dobry, Michał Żmijewski, Fundacja Hybrydowa Szkoła, ale tak naprawdę fundacja się powołała właśnie z tego powodu, że od jakiegoś czasu ja reprezentuję branżę I T, prowadzę software house i po prostu to, jak wygląda nauczanie informatyki, no nie odpowiadało mi. Ja chciałem się odnieść do, tak naprawdę do całości, bo taki trochę dziegć chyba do tego wszystkiego. Moim zdaniem to nie wyjdzie. I to, szczerze powiedziawszy, ta cała strategia i tak dalej, moim zdaniem to jest cały czas grzebanie w starym systemie, który tak naprawdę się skupiamy na tym, w jaki sposób dooliwić jeden tryb polegający na tym, że będziemy mieli więcej nauczycieli, lepiej uczących informatyki. To nie zadziała. Nie będzie więcej informatyki, nie będzie więcej nauczycieli, bo po prostu nie chcemy przychodzić do tego zawodu. A więc moim zdaniem trzeba podejść do tego całościowo. I tak naprawdę to jest zmiana tego, w jaki sposób ma wyglądać szkoła. Będziemy mieli więcej informatyków, jeżeli szkoła będzie inspirować, jeżeli będzie pokazywać, otwierać umysły. Nie jest problemem to, że my dorzucimy więcej godzin algorytmiki, tak?